Witam, w dzisiejszym odcinku poznacie 10 faktów o konstrukcji biura Mikojana i Gurewicha, to jest myśliwca MiG-29. Zapraszam. Fakt pierwszy. MiGa-29 zaprojektowano w układzie klasycznym. Skrzydło pasmowe składa się z części podstawowej, obrys trapezowy z prostą krawędzią natarcia i pomocniczej, czyli napływów o obrysie krzywoliniowym. Fakt drugi. Oblot pierwszego prototypu dokonano 6 października 1977 roku. Próby państwowe rozpoczęto w 1980, zaś w 1984 234. Gwardyjski Pułk Lotnictwa Myśliwskiego w Kubince pod Moskwą stał się jednym z pierwszych użytkowników maszyny. Fakt trzeci. Do budowy myśliwca użyto metali i kompozytów. Są to stopy aluminium i magnezu, stale stopowe, tytan oraz kompozyty zbrojone włóknami szklanymi i węglowymi. Fakt czwarty. W tylnej części kadłuba zamontowano dwa silniki RD-33, zamontowane pod kątem minus 4 stopni. Nad silnikami i pomiędzy nimi umieszczono agregaty silnikowe układu paliwowego i turbostartera GTDE 117. Fakt piąty. Podstawowa wersja MiGa-29 uzbrojona jest w działo GS-301 kaliber 30 mm czy niekierowane pociski rakietowe S-8. Ponadto myśliwiec ten może używać uzbrojenia takiego jak rakiety powietrze-powietrze R-27 i R-77, rakiety powietrze-ziemia CH-29T/TE lub przeciwokrętowe kierowane pociski rakietowe CH-35. Fakt szósty. Radary S-29 używane w migach mogą wykrywać inne samoloty w odległości od 70 do 90 km, a także śledzić 10 i naprowadzać rakiety na nawet 4 obiekty jednocześnie. Fakt siódmy. Za najmocniejsze strony MiGa-29 uznaje się jego zwrotność i szybkość. Sam samolot jest zdolny latać na granicy stratosfery. Fakt ósmy. Myśliwce te były używane podczas wojny w Zatoce Perskiej przez Irak, a Jugosławia użyła ich przeciwko natowskiej operacji Allied Force. Rosjanie prawdopodobnie używali tych maszyn w Czeczenii. Od 2016 MiGi-29 w wersji KR używane są przez wojska rosyjskie w Syrii. Ponadto samoloty te używane są przez siły ukraińskie, tłumiące rebelię w Donbasie. Fakt dziewiąty. Polskie lotnictwo używa 32 myśliwców MiG-29. Stacjonują one w bazach w Malborku i Mińsku Mazowieckim. Polska posiada 12 myśliwców ze Związku Radzieckiego oraz używane maszyny z Czech i Niemiec. 29 dla Polaków były dużym skokiem technologicznym w porównaniu do MiGów 21. Polskie MiGi-29 służą podczas misji Baltic Air Policing. Nasze maszyny zostały unowocześnione w wojskowych zakładach lotniczych w Bydgoszczy. Fakt dziesiąty.
MiG-35 to zaprezentowana w 2007 roku modernizacja MiGa-29. 35 wyposażono w nowy silnik turbowentylatorowy, radar Fazotron Żuk AE, śledzący nawet 30 celów jednocześnie. MiG-35 posiada też przeprojektowany kadłub i skrzydła pasmowe. To już wszystko w tym filmiku. Zapraszam do oglądania innych filmów na moim kanale i śledzenia go.